Wioska Kamienna Góra nigdy nie wyróżniała się na mapie. Stare, pochylone domy z cegły i drewna, wąskie, brukowane uliczki, gdzie psy sikały na rdzewiejące latarnie. Życie płynęło tu powoli, jak woda w pobliskim strumyku, nieruchomo i zimno. Ale tej jesieni, gdy liście przybrały kolor starej krwi, w Kamiennej Górze zaczęło dziać się coś, czego nikt nie potrafił wytłumaczyć. Marcin, chłopak o oczach jak węgiel i twarzy, która zdawała się pamiętać więcej niż powinna, był pierwszym, który zauważył drabinę. Stała samotnie przy opuszczonym młynie na skraju wioski, powykrzywiana, pokryta mchem i pajęczynami. Nikt nie pamiętał, kto ją tam postawił, ani kiedy. Była jak coś żywego. Czekała, aż ktoś po niej wejdzie. Początkowo nikt nie zwracał uwagi. Starsi ludzie, mrucząc pod nosem, mówili, że drabiny w Kamiennej Górze zawsze pojawiają się, kiedy powinny. Ale Marcin wiedział lepiej. Czuł to w kościach, w tym dziwnym, nieprzeniknionym chłodzie, który wkradał się w wioskę nocą. Pierwszej nocy, gdy księżyc był pełny i zawieszony jak złoty talerz nad dachami, Marcin zobaczył ją w snach. Drabina stała w tym samym miejscu, ale jej szczeble były mokre i ciemne, jakby pokryte krwią. Ktoś, ktoś niewidzialny, szeptał z dołu. Wejdź. Ostatni szczebel czeka. Rano opowiedział o tym babci, która przez całe życie przewidziała każdą burzę, każde zgubione zwierzę i każdą kłótnię w wiosce. Babcia spojrzała na niego długo i westchnęła. W Kamiennej Górze nigdy nic nie jest przypadkowe, Marcinie. Ale pamiętaj, czasem ostatni szczebel prowadzi do końca. Marcin próbował o tym zapomnieć, ale drabina nie dawała mu spokoju. Czuł jej obecność, nawet gdy szedł do szkoły, nawet gdy jadł obiad z matką. W nocy słyszał skrzypienie starych szczebli, choć drzwi młyna były zamknięte na cztery spusty. A potem zaczęło się dziać coś strasznego. Najpierw zniknął pies sąsiadki, stary jamnik, którego wszyscy znali, potem kot wójta. Ludzie zaczęli szeptać, że w Kamiennej Górze znów pojawiło się coś, co zabiera życie. Pewnego wieczoru Marcin nie wytrzymał. Złapał latarkę i ruszył w stronę młyna. Powietrze było zimne jak w lodówce, a mgła oplatała wszystko niczym zimne ramiona. Drabina stała tam, dokładnie tam, gdzie ją widział w snach. Każdy szczebel wyglądał teraz, jakby był pokryty cieniem, a nie mchem. Ostatni szczebel czeka, usłyszał szept, bardziej wyraźny niż w snach. Serce mu waliło, ale coś, coś w nim pchało go do góry. Pierwszy szczebel był zimny, drugi skrzypiał pod stopą, trzeci zdawał się falować jak cień. Wokół niego mgła gęstniała, a w uszach dudniło mu własne tętno. Kiedy stanął na przedostatnim szczeblu, poczuł, że coś chwyta go za ramię. Odwrócił się, ale nikogo nie było. Szept powtórzył się w jego głowie. Ostatni szczebel.
Marcin zrobił krok. To był ten moment, ten ostatni ruch, który dzielił go od czegoś nieznanego. A potem zobaczył twarz, znajomą, ale zmienioną. Twarz jego ojca, którego nie było od lat. Twarz, która błagała, nie wchodź. Ale było już za późno. Stopa przeszła przez ostatni szczebel, a on spadł w ciemność. Rano w Kamiennej Górze znaleziono tylko drabinę. Stała tam nietknięta, jakby nic się nie stało. Ale każdy, kto podszedł bliżej, poczuł w sercu dziwny chłód, dziwną ciszę. Ludzie mówili potem, że drabina nigdy się nie kończy. Ktoś, kto wejdzie na ostatni szczebel, już nigdy nie wraca. I tak Kamienna Góra znów stała w ciszy, w której liście szeleściły jak oddechy nieobecnych, a drabina czekała, aż ktoś odważy się postawić stopę na tym ostatnim, przeklętym szczeblu.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!